Patrzcie, jaka sucha trawa pomimo podlewania. Szok. Ale dzisiaj wieje. Zakuśtykałam w końcu na dół po tylu dniach. Zaraz ma przyjechać pan z dostawą naszych e, pięknych cegiełek na wejście, bo zrezygnowaliśmy z lameli, będą cegiełki. Więc czekam tu na pana, mąż w domu pracuje, nie może wyjść, więc no, zsunęłam pupę po schodach z piwnicy i jestem. I czekam. Założyłam sobie ortezę. No i czekam.
To czterysta kilo, ile to waży? trzysta kilo.
O.
No wtedy to była nowość taka. O, jest przypalona, jedna, druga. Ty, no nie ma takiej samej.
Piękne. No właśnie o to chodziło. Żeby były licóweczki. Ale piękne będą. Sporo w takim jednym opakowaniu.
No, tu było napisane zero przecinek cztery met-, zero przecinek czterdzieści trzy metry. To, to jest chyba więcej.
Wyglądają przepięknie. No, ale będzie mega efekt. Przyszłam już na górę. Mm, muszę iść umyć głowę, jakoś się wykąpać. I robimy dzisiaj kino Bambino jak co piątek. Dałam radę. Umyłam się. I umyłam głowę. I teraz robię sobie peeling. Pytałyście mnie o ten peeling z Eveline. Szczerze, szału nie widzę. Mam wrażenie, że ten z Tołpy lepiej doczyszcza mi skórę. Ale któraś z Was pisała jeszcze o jakimś innym z Tołpy i będę chciała spróbować, jak ten mi się skończy. A już dużo mi go tutaj nie zostało. Mm, cały czas nie kupiłam tego peelingu z witaminą C na przebarwienia, którego stosowałam codziennie jako e, żel do mycia twarzy, więc będę musiała przysiąść <clears throat> i zamówić. Ojejku, moja noga. Moja noga. Moja noga.
No, także ja teraz póki co się zamykam. Myję zęby. E, peeling przez ten czas będzie działał, a potem e, zakuśtykamy do sypialni. Pięć godzin później. Przepraszam. Nie lubię pić ani jeść niczego po tym, po umyciu zębów, ale nie mam wyjścia. Okropnie chce mi się pić. Chciałam dzisiaj zamówić sobie ten podkład z Morphe i muszę wrócić sobie do filmu, bo nie pamiętam, jaki to był kolor. A więc siądę sobie zaraz i, i wrócę. Musimy sobie wyjąć jakieś płoteczki pod oczy. Idzie mój skarb?
Co?
Idzie mój skarb?
Ale co?
No, w sensie, że ty! Czy idzie mój skarb?
No tylko przyniosłem karty, zaraz przyjdę po pozostałe rzeczy, bo drugi
Dobrze. O, może dzisiaj sobie taką maseczkę zrobię. Będę piękna. Od Kasieńki i takie płoteczki sobie nałożę. Ach. Ale piękne. Piękne. Bardzo ładne. <laughs> Ale śliczne. A jakie fajne, grube, takie jak lubię. Jak Kimoko. A to są chyba też Kimoko. No właśnie. Piękne. Dają trochę jak skrzydła anioła. O! Super. Tak, kotku.
Duolingo wreszcie to się pojawiło. I tu mam przechowywane wszystkie moje historie.
Mmm, to mega.
A to jest moje ulubione.
Mm, superancko. Będziesz schodził jeszcze na dół?
Tak.
To zabierz proszę to do segregowanych.
Dobra, teraz sobie zrobię Duolingo.
Dziękuję. Dobra. Trusia nakarmiłeś?
Tak.
Wiesz, co mi się dzisiaj śniło?
Co?
Że Trusia nam umarła.
O rany.
No. To był koszmar. Strasznie płakałam przez sen.
Rany.
Nie było to fajne. Dobra, załóżmy tą maseczkę. Maseczka jest milutka, mięciutka, jak te maseczki, co kupiłam w Boutique Obsession. Bardzo lubię tego typu maseczki, ale ona jest nadrukowana, przez co wygląda <laughs> fenomenalnie. Będę miała pierwszy raz w życiu taką nadrukowaną maseczkę na sobie. O wow! Pachnie trochę kokosem, trochę wanilią.
Hialuron, witamina B dwanaście. Mango, papaja, ananas, kokos. O, <laughs> tak właśnie egzotycznie pachnie. O wow. <laughs> Ale śliczna. No, żałuję, że dziewczynce nie zrobiłam jak była. Muszę kupić kilka takich maseczek właśnie jak dziewczynki przyjeżdżają do Filipa. Takich, wiecie, postaci jakichś zwierzątek. Będziemy sobie robiły takie wieczorki spa. Od razu lepiej, wiecie? Uff. No. Misiek robi Duolingo. Ostatnio polubiłam sobie na co dzień te perfumy Baccarat, które kupiłam u Marty. I na początku ja Wam mówiłam, że ich nie czuję, że są słodkie, że w ogóle ich nie czuję, że nie są trwałe. Ale ostatnio je czuję. Więc nie wiem, może mi się węch po prostu poprawi. No.
Mój ostatni rekord to pięćdziesiąt trzy, a teraz mam czterdzieści osiem i sto procent.
O, mega! To dużo szybciej, pięć sekund szybciej. Super. Dobra. Ja się kładę, Fifi zaraz idzie się myć i będziemy rozkładać nasz dzisiaj nowy sprzęt. O, to jest czas, aby kończyć. E, czyli tak, lustro daje nam cztery i pół minuty. Potem mówi Kasia, koniec gadania. Boże, jak mnie noga boli. Wzięłam Nimesil. Nimesil jest bardzo silnym lekiem. No, zmieni się światło. I słuchajcie, nie pomógł. Mm, także zaraz okłady z altacetu. Nóżka w górę, bo nic innego nie robię. I leżakowo.
Muszę włącz
Już.
Możesz przecież tak do tego ekranu.
<laughs> Mamy prawdziwe kino. Wow. I mamy stopa. Szukamy są łososie w pomidorowym sosie. O!
Ale to jest stary film.
osiemdziesiąty trzeci rok.
To Bambino projektował.
Wtedy, kiedy tata się urodził. Wiesz, ile ten film ma lat?